Jesus Imaz jest w klubie sto, a przed nami derby Trójmiasta, między innymi o tym już za chwilę. Cześć, ja nazywam się Krzysztof Sendecki, a to jest EkstraTime. Jesus Imaz jest w klubie sto. Hiszpan ustrzelił dublet w wygranym meczu Jagiellonii Białystok z Radomiakiem Radom dwa do jednego, a to oznacza, że ma na koncie sto goli strzelonych w Ekstraklasie. Tylko dwóch obcokrajowców w historii ma przynajmniej sto goli. Tym pierwszym był Flavio Paixão. Portugalczyk ma sto osiem goli i zajmuje dwudzieste drugie miejsce w tym zaszczytnym gronie. W sumie sto trafień albo więcej na koncie ma tylko trzydziestu czterech piłkarzy w historii. Najwięcej sto osiemdziesiąt sześć Ernest Pohl. Na drugim miejscu jest Lucjan Brychczy, na trzecim Gerard Cieślik, na czwartym Tomasz Frankowski. Jego grę jeszcze pamiętam, który podobnie jak Imaz strzelał dla Wisły Kraków i Jagiellonii Białystok. Jesus Imaz pierwszego gola w Ekstraklasie w barwach Białej Gwiazdy strzelił osiem lat temu, czternastego października dwa tysiące siedemnastego roku. Półtora roku później, szesnastego marca dwa tysiące dziewiętnastego, po raz pierwszy trafił do siatki w barwach Jagi. Wszystkie gole Imaza możecie zobaczyć na naszym YouTubie albo jak sobie klikniecie tutaj w górnym rogu ekranu. Przed nami pierwsze od pięciu lat derby Trójmiasta w Ekstraklasie. To niesamowite, ale na poziomie Ekstraklasy Arka jeszcze nigdy nie wygrała z Lechią, co nie znaczy, że brakowało niesamowitych spotkań z mnóstwem emocji. Dzisiaj top pięć meczów Arki Gdynia z Lechią Gdańsk. Na miejscu piątym pierwsze historyczne derby Trójmiasta rozegrane w sezonie dwa tysiące ósmym dwa tysiące dziewiątym. To była ósma kolejka tamtego sezonu. Wtedy oba zespoły były beniaminkami w Gdyni. Na stadionie Arki triumfuje Lechia Gdańsk. Po golu Pawła Buzały, to taka akcja w jego stylu. Poszedł do końca i potężnym strzałem pod poprzeczkę zapewnił trzy punkty ekipie z Gdańska. Swoją drogą Buzała strzelił też gola wiosną tamtego sezonu, gdy Lechia z Arką wygrała także u siebie. Na miejscu czwartym majowy weekend dwa tysiące jedenastego roku. Ponownie jesteśmy w Gdyni, a Emil Noll w pierwszej połowie zapewnia gospodarzom prowadzenie, gdy w osiemdziesiątej ósmej minucie Tadas Labukas tym strzałem podwyższa na dwa do zera. Wydaje się, że jest już po meczu. Święto w Gdyni, bo wszyscy są już pewni, że po pięciu kolejnych porażkach z Lechią w Ekstraklasie Arka w końcu wygra. Ale przecież powiedziałem na początku, że Arka z Lechią nigdy w Ekstraklasie nie zwyciężyła, no więc w osiemdziesiątej dziewiątej minucie przy biernej postawie obrońców ekipy z Gdyni Paweł Nowak zmniejsza straty, a w dziewięćdziesiątej siódmej minucie Luka Vučko doprowadza do wyrównania. Niesamowita końcówka, w której Arka trwoni dwa gole przewagi i ostatecznie remis dwa do dwóch. Arka po tamtym sezonie spadła z Ekstraklasy.
Wróciła pięć lat później, ale my pędzimy jeszcze bardziej do przyszłości, do sezonu dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące osiemnaście. Co ciekawe, w tamtym sezonie Arka zakończyła rozgrywki wyżej w tabeli niż Lechia, ale oczywiście w derbach przegrała. W Gdańsku kibice podziwiają aż sześć goli, z tego połowę strzela Flavio Paixão. Portugalczyk otwiera wynik już w czternastej minucie. dziesięć minut później na dwa do zera dla gospodarzy podwyższa Sławomir Peszko. A potem strzelanie kontynuuje Flavio, który jeszcze przed przerwą kompletuje hat-tricka. Najpierw wykorzystuje rzut karny, a w trzydziestej dziewiątej minucie zdobywa bramkę na cztery zero. Trzy gole legendy Lechii. Gdańszczanie po czterdziestu pięciu minutach prowadzą z Arką cztery do zera. Po przerwie Luka Zarandia kompletnie zaskakuje Duszana Kuciaka i właśnie w taki sposób robi się cztery jeden. Arkę stać na jeszcze jednego gola, ale to już w samej końcówce trafia Enrique Esqueda i mecz kończy się wynikiem cztery do dwóch dla Lechii. Czas na miejsce drugie, dwunasta kolejka sezonu dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia. Mecz w Gdyni, mecz, w którym w pierwszej połowie Arka atakuje, ale Duszan Kuciak broni genialnie. I do przerwy jest bezbramkowy remis. Po przerwie gola strzela jednak Lechia. I kto? No oczywiście Flavio Paixão. Goście prowadzą jeden do zera, a chwilę po trafieniu Portugalczyka na dwa do zera podwyższa Artur Sobiech. Zanosi się na to, że kolejne ekstraklasowe derby skończą się jak zwykle. Jednak walcząca wtedy o utrzymanie Arka kwadrans przed końcem łapie kontakt z walczącą o podium Lechią Michał Nalepa i jest już tylko jeden do dwóch. Mija kilkadziesiąt sekund i gol wyrównujący, ale nieuznany, bo Duszan Kuciak był zdaniem sędziego w tej sytuacji faulowany. Arbiter przedłuża to spotkanie o dziewięć minut. I już po czasie doliczonym w setnej minucie po serii kiksów z jednej i drugiej strony do piłki dopada Marko Vejinović i pakuje ją do bramki. Niesamowite, Arka odrabia straty i co prawda znowu z Lechią nie jest w stanie wygrać, ale remisuje dwa dwa. Na miejscu pierwszym, jak na razie ostatni mecz Lechii z Arką, no i też absolutnie najbardziej szalony. To wciąż sezon dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia, ale już dwudziesta siódma kolejka, czasy pandemii, więc puste trybuny, a na murawie emocje zaczynają się po przerwie. W czterdziestej dziewiątej minucie rzut karny dla Gdańszczan za zagranie piłki ręką z jedenastu metrów nie myli się oczywiście Flavio. Lechia obejmuje prowadzenie, a Portugalczyk świętuje. Jednak dziesięć minut później mamy też karnego dla Gdynian. Marko Vejinović z jedenastu metrów trafia równie pewnie co Flavio, no i jeden jeden.
Mija kolejne dziesięć minut i to Arka obejmuje prowadzenie po samobójczym trafieniu Rafała Pietrzaka. Kolejne pięć minut, siedemdziesiąta szósta minuta gry i niezawodny Flavio Paixão z najbliższej odległości wpycha futbolówkę do bramki. Znowu remis, tym razem dwa dwa. W osiemdziesiątej pierwszej minucie trzeci w tym meczu rzut karny, drugi dla Arki, Marko Vejinović. Znów pewnie Holender ma dublet, a Arka ponownie na prowadzeniu w Gdańsku trzy do dwóch. Nie mija sześćdziesiąt sekund i Conrado strzela gola dla Lechii, ale było zagranie ręką, gol nieuznany, rezultat się nie zmienia. Trzy minuty do końca. Lechia przegrywa z Arką dwa do trzech, ale ekipa z Gdańska nie daje za wygraną i do siatki znów na remis trafia Łukasz Zwoliński. Szalony mecz, sześć goli, wynik trzy trzy, ale to nie koniec. Doliczony czas, dziewięćdziesiąta piąta minuta. Szymon Marciniak dyktuje czwarty w tym spotkaniu rzut karny. To rekord Ekstraklasy. Ta jedenastka oczywiście dla Lechii i oczywiście Flavio Paixão w dziewięćdziesiątej szóstej minucie kompletuje hat-trick. Drugi raz wbija Arce trzy gole w jednym meczu. I to niemal nie do uwierzenia, ale Flavio zagrał w barwach Lechii z Arką sześć spotkań i zdobył w nich aż dziesięć bramek. Lechia Gdańsk wygrywa tamto totalnie zwariowane starcie cztery do trzech, a Arka po tamtym sezonie żegna się z Ekstraklasą. Pamiętacie któryś z tamtych meczów? Może byliście na trybunach? Dajcie znać w komentarzach. No a między innymi o derbowym starciu, tym, które przed nami, Lechii z Arką, mówił Tomasz Bobczek, a więc najlepszy strzelec Lechii Gdańsk w tym sezonie. Bobczek był gościem Ekstraklasa Live.
Już grałem e, dwa razy ten, e, ten mecz derbowy, i zwłaszcza tutaj, na, jak my awansowali do, do Ekstraklasy i atmosfera była niesamowita, to szczerze nie zażyłem nigdy w życiu takie coś i bardzo się cieszę, że znowu i już na poziomie Ekstraklasy zagramy ten mecz przeciwko sobie.
W jakiej lidze zagranicznej byś siebie widział?
Dużo ludzi mi mówiło, że się, nie że nadaję, ale że jestem taki typowo do, do niemieckiej, do ligi niemieckiej dokładnie.
Do ligi niemieckiej?
Czyli jakby tam jest moje marzenie, kiedy zagra na tych, w tych top zespołach.
Jakbyś mógł sprowadzić jakiegokolwiek piłkarza z Ekstraklasy?
Jędrzejczyk z, no, już ma trochę lat, a można by się nam przydał do, do, do obrony.
Artur Jędrzejczyk. Okej. Mhm. Czyli wniósłby doświadczenie, potrzebujecie stopera, miałbyś z kim trenować też na pewno.
No dokładnie. Na, no, bo widziałem tam jakieś teraz mecze, jak grali, jak on wchodził, mm, jak grał właśnie cały mecz, to, to mi się bardzo podoba. Nie mówię, że jest stary, a nawet na to, ile ma lat, to bardzo dobrze wyglądał.
Mhm. Czy w ogóle kiedykolwiek odzywały się do ciebie jakieś inne kluby z Polski?
No to mi się wydaje, że to nie jest żadna, żadna tajemnica. Tam była Wieczysta Kraków, jeszcze jak byłem kontuzjowany rok temu, mi się wydaje, to nie były taki zainteresowani i tam się tak wahałem, bo wiadomo, miałem te kontuzje, myślałem, że może nie będę grał, nie wiedziałem, co będzie.
Okej. Mhm.
No i teraz co usłyszałem, można ten Lech Poznań po, po tym meczu tam się odezwała. To na razie wszystko.
Z Tomaszem Bobczkiem przy waszej pomocy rozmawiał Dominik Adamowski. Przypominam, że w każdy wtorkowy wieczór na Ekstraklasa T V, czyli na jedynym oficjalnym kanale Ekstraklasy na YouTubie, możecie oglądać live'a z jednym z piłkarzy. No możecie też ten kanał subskrybować. A z Lechią Gdańsk ostatnio i ostatecznie pożegnał się Maksym Chłań. Ukrainiec tak naprawdę już od lipca był wolnym agentem, interesowało się nim kilka klubów. dwudziestodwuletni skrzydłowy porozumiał się z Górnikiem Zabrze i podpisał kontrakt do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Damian Szymański po sześciu latach wrócił do Ekstraklasy, podpisał czteroletnią umowę z Legią Warszawa. Szymański na pozycji numer sześć ma zastąpić Maxiego Oyedele. Przez ostatnie pięć i pół roku występował w A E K Ateny, dwa lata temu był mistrzem Grecji. Zanim wybrał się za granicę, grał w G K S-ie Bełchatów, Jagiellonii Białystok i Wiśle Płock. Ma na koncie osiemnaście meczów w reprezentacji Polski. Do Legii dołączył też ze Sportingu dwudziestoletni pomocnik Enrique Arreol. Transfermarkt wycenia go na milion euro. Tymczasem Lecha Poznań opuścił Afonso Sousa, jedna z najważniejszych postaci w poprzednim mistrzowskim sezonie Kolejorza. dwudziestopięcioletni portugalski pomocnik, który z Lechem sięgnął po mistrzostwo, ale też strzelał takie gole, przeszedł do Samsunsporu za trzy i pół miliona euro. Sousa pożegnał się z kibicami Kolejorza wzruszającym wpisem w mediach społecznościowych, a turecki klub przywitał go raczej jak kierowcę Formuły jeden. Tej jesieni w barwach Lecha nie zobaczymy też Aliego Gholizadeha. Irańczyk przeszedł zabieg kontuzjowanego mięśnia przywodziciela i będzie pauzował około trzech miesięcy. I jeszcze informacja z Bukowej. Jesse Bosch został zawodnikiem G K S-u Katowice. dwudziestopięcioletni holenderski pomocnik ostatnio grał w Willem dwa Tilburg na drugim poziomie rozgrywek w Holandii. W Extra Time tradycyjnie czas jeszcze na kalendarium. dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku swojego pierwszego gola w Ekstraklasie strzelił Mikael Ishak, dwukrotny mistrz Polski z Lechem Poznań. Wciąż jeszcze nie został królem strzelców Ekstraklasy, ale w sumie uzbierał już siedemdziesiąt sześć goli w barwach Kolejorza w rozgrywkach ligowych. Również dwudziestego pierwszego sierpnia trzydzieste siódme urodziny obchodzi Robert Lewandowski, mistrz Polski i król strzelców Ekstraklasy w barwach Lecha Poznań, najlepszy strzelec w historii reprezentacji Polski, przez lata napastnik Borussii, Bayernu, a obecnie Barcelony. dwudziestego drugiego sierpnia trzydzieste czwarte urodziny świętuje Jorge Felix, z wykształcenia ekonomista, jako piłkarz, wychowanek Atletico Madryt i człowiek, który zasłużył na miano legendy Piasta Gliwice, mistrz Polski z dwa tysiące dziewiętnastego roku, najlepszy piłkarz Ekstraklasy w roku dwa tysiące dwudziestym. I dziś to już wszystko, kolejny Extra Time za tydzień. Do zobaczenia.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.